Diana and Roma Family.
Dzisiaj lecimy na wakacje. Gotowi? Jej! Chodźmy!
O? Witajcie.
Dzień dobry panu.
Mam nadzieję, że nie ukrywacie niczego nielegalnego.
Nie.
Sprawdźmy.
Uh-oh.
Dalej, dalej, dalej. Przepraszam, nie mogę was wpuścić. Słodycze są niedozwolone.
To niesprawiedliwe.
Ha, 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 ha.
O nie!
Tak. Wow.
O. Chcę słodycze w samolocie. Ja też. O! Mam pomysł, jak przemycić słodycze do samolotu. Bogaci ludzie zawsze mają jakieś przywileje. Wow!
O nie! Stop, stop! Muszę sprawdzić twoją walizkę.
To jest Roma, najbogatsza i najsłynniejsza osoba na całym świecie. Jej!
Tak czy siak, muszę sprawdzić twoją walizkę.
Nie, to my sprawdzimy ciebie. Sprawdź go.
Co?
Ręce do góry. Jesteś czysty. Możesz już iść.
O nie! Stop, stop! Co się dzieje? Nie, nie, nie. Nie mogę was wpuścić z tą bronią.
Okej.
Idźcie. Możecie iść.
Dziękujemy. Jej, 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 jej. O, ale to nie jest najcenniejsza rzecz w tej walizce. Spójrzcie. O, to słodycze! Wow! Jej! Słodycze! No dalej! Wow! Nie ma wystarczająco dużo słodyczy. Musimy zdobyć więcej. Tak! No dalej! Jej! Fajnie! Spróbujmy jeszcze raz. Okej. La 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 la.
Stop!
O!
Gdzie idziecie?
Jesteśmy artystami i idziemy na wystawę do galerii. Mamy tylko przybory plastyczne.
Daj mi sprawdzić.
<laughs>
O, możecie iść.
Dziękujemy. Dziękujemy. Jej!
Czas na jedzenie. Tak, w końcu nadszedł czas. Galaretka. Bardzo dobre. Niam, niam, niam. Jej! Potrzebujemy więcej słodyczy. Tak, chodźmy. No dalej. Słodyczy nigdy dość. Tak, chodźmy. Wow!
Stop! Dokąd idziecie?
Do samolotu?
Najpierw sprawdzę wasze rzeczy. Chodźcie.
Dobrze. O nie! Dobra robota, idziemy. Jej! <gasps> Możecie się częstować. Wow! To dla mnie. Bardzo dobre. <gasps> Chodźmy po więcej słodyczy. <laughs> Jej! Wow! Zabierzmy więcej słodyczy do samolotu. Tak. Wow!
Kim jesteście?
Jesteśmy gwiazdami rocka. Jej!
Kocham muzykę rock. Możesz zagrać dla mnie na gitarze?
Uh-oh. Okej. O!
Hej, jesteście fałszywymi muzykami!
Uciekamy! O nie! Czas na imprezę piłkarską. Idziemy. Jej! Wow!
O, hej drużyno!
Cześć! Jesteśmy piłkarzami, a to jest nasza piłka.
Pachnie jak ciasto. I smakuje jak ciasto.
O, to tort na urodziny mojego przyjaciela. Możesz do nas dołączyć.
Naprawdę?
Tak, chodźmy.
Chodźmy.
Chodźmy. Dalej, dalej! Zjedzmy tort! Zjedzmy tort! Jej! Pa, pa! Cześć! La, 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 la! Wow! Automat z jedzeniem. Fajnie! Lizak! Jej!
Mniam, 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 mniam.
Panie pasażerowie, zapraszamy na pokład samolotu.
<laughs>
Prosimy o przejście do bramki.
Jej! Dalej! Huh? O nie! A, no dalej! Okej! Super! Jej! <laughs> Okej! Jej! O, stop! O nie! Ha? Nie! Ups! O, nie, nie, nie. Okej, przepraszam. Pa, pa! Cześć!
Cześć! Zobaczmy, co jest w środku.
Okej.
O? No, okej. Co? O nie!
Cześć, cześć, cześć!
O, to nie ty.
Tak.
Ale coś niedobrego jest w twoim bagażu.
O-o.
Cześć.
Ha?
Co to jest?
To tylko moja piżama.
Okej. A co to jest?
Patrz. Wow!
<laughs> Okej, możesz iść. Pa, pa.
Cześć!
Następny.
La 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 la. Cześć! Czy możesz mi pomóc? Moja torba jest za ciężka.
Okej.
O tak!
O, nie!
O!
Proszę, pomocy!
O!
Pomocy!
O, o! <laughs>
Okej. Mamy limit wagowy. Niech sprawdzę.
O, okej.
O nie! Co się dzieje?
<laughs>
Wow! O! O! O!
To jest krzesło. Piłka nożna.
Uff. Tak jest lepiej.
Tak.
Udanego lotu.
Dziękuję, proszę pana. Do widzenia.
Pa! La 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 la. O o! La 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 la.
Hawaje. Właśnie tam jedziemy. Yeah! Cześć. Cześć. Oto mój paszport. Aha. Okej. Możesz iść. Dziękuję. Jej! Oto mój paszport. <laughs> Okej. Dziękuję, pa. Następny. Cześć. <laughs> Dobra. Możesz iść. Dziękuję. Pa, pa. <laughs> <laughs> Chcecie trochę cukierków? Tak! Mam pomysł. Chwileczkę. Okej. <laughs>
Dup, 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 dup.
Jej! Niam, niam. Wow! <laughs> Mam cukierki. Jej! O nie! <laughs> Cześć!
Cześć, cześć, cześć!
Cześć, mam! O nie!
Dzieci, cukierki są niedozwolone w samolocie.
Nie udało się. Nie martw się, mam plan. Naprawdę? Tak! Wow! <laughs> Jej! Wow! 1, 2. Teraz nikt nie znajdzie cukierków. Tak! Ha, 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 ha. Cześć! A? Dlaczego bierzesz wędkę? <laughs> Zobaczysz. <laughs> No dalej. No dalej.
O?
A?
Co to jest? Żadnego łowienia ryb w moim samolocie. Tak, oho.
Tak. O nie, jest zepsuta.
Tak.
Nie martw się, mam pomysł. Jej!
Cześć, cześć.
<laughs> Wow! No dalej! Zrobione. <laughs> Dzień dobry panu.
O? Co? Miś?
<laughs> Jej! Miś? Ten miś ma ukryty sekret.
Drodzy pasażerowie, prosimy o okazanie biletów.
Tutaj.
Okej, proszę pana, poproszę bilet. O, nie! Przykro mi, proszę pana, ale musi pan opuścić samolot, jeśli nie ma pan biletu. Co? Dobra, idziemy, idziemy.
O!
Nie! Uaa!
O nie!
Samolot startuje. Proszę zapiąć pasy.
Lecimy!
Uhuhuhu, tak.
Cześć! Ha? Gdzie są palmy? Ocean? Witamy na biegunie północnym. O nie!